W tym odcinku zajmiemy się kolejną dawką satysfakcjonujących i ciekawych rzeczy z LEGO. Zanim zaczniemy, chciałbym jedynie wspomnieć, że jeśli chcesz pogadać ze mną lub innymi LEGO youtuberami, to zapraszam cię na nasz serwer Discord, do którego link znajdziesz w opisie. Na sam początek zacznijmy może od czegoś małego, ale z całą pewnością nie mniej satysfakcjonującego. Jeśli weźmiemy taki zaokrąglony klocek i umieścimy go pod elementem w kształcie mostu, to oba będą idealnie do siebie pasować. Mając więcej części tego typu, można zrobić z tego świetny wzór na ścianę i uzyskać naprawdę ciekawy efekt. W sumie muszę to zrobić na którymś z odcinków. Do następnego gadżetu potrzebny nam będzie długopis, a dokładniej znajdująca się w nim sprężynka. Kiedy już ją wyjmiemy, musimy zbudować taki kwadratowy element i umieścić w nim cegłę dwa na dwa do góry nogami. W okrągły otwór w niej wsadzamy sprężynkę, a boki zabudowujemy jeszcze jedną warstwą klocków i płaskimi tejlami. Na sam koniec od góry umieszczamy kolejną cegiełkę dwa na dwa i gotowe. Niezwykle satysfakcjonujący przycisk jest już w naszych rękach. To mega prosta zabawka, ale klikając go naprawdę nie miałem ochoty aż przestawać. Jest świetny. Przejdźmy do czegoś większego. Tym razem używać będziemy tylko dwóch elementów. Cegiełek dwa na jeden i płaskich płytek również tego rozmiaru. Łączymy je w ten sposób i powtarzamy to kilkadziesiąt razy. Następnie wszystkie te elementy łączymy ze sobą, aż powstanie z tego taki długi, giętki pasek. Kiedy już to wykonamy, jednym ruchem łączymy jeden koniec z drugim i powstaje nam idealne, piękne kółko, którym zabawa to dosłownie czysta przyjemność. Przyjrzyjcie się tylko, jakie to jest ogromne i plastyczne. Można je wyginać na naprawdę różne sposoby. Koniecznie daj znać w komentarzu, jakie zastosowanie ty znalazłbyś dla tej budowli. Pozostając przy temacie kółek, korzystać będziemy z takich płytek i pojedynczych stadów. Do każdego okręgu dodajemy po dwa stady i łączymy je jeden z drugim. Po kilkunastu minutach cierpliwego układania naszym oczom ukazuje się kolejne, szaleńczo satysfakcjonujące koło. Trzeba tylko niestety trochę z nim uważać. Nie jest do końca trwałe i dość łatwo się rozwala. Jeśli jesteś stałym widzem kanału, to z pewnością wiesz też już, że z separatorów LEGO, układając je jeden na drugim, można zbudować taką oto ciekawą zabawkę, która będzie w stanie zająć twoje dłonie na bardzo długi czas. Sama zabawa nią jest też bardzo satysfakcjonująca. A jeśli chciałbyś zobaczyć mnóstwo innych zastosowań separatorów, to zapraszam cię na jeden z poprzednich odcinków, który był poświęcony w całości właśnie nim.
Oh yeah!
Z ośmiu płytek dwa na dwa i elementu łańcucha zrobić można miniaturowe nunchako, którego nie powstydziłby się nawet sam Jackie Chan. Sądzę, że po kilku treningach można by z nim wykonywać naprawdę widowiskowe sztuczki. Nie zapominajmy także, że ten gadżet może posłużyć także jako śmiercionośna broń dla twoich minifigurek. Nie mają z nim nawet najmniejszych szans.
I'm too weak. Oh, don't kill me, please.
Zaskakujące, że nigdy nie wpadłem na to w dzieciństwie, ale układając dowolne cegły Lego obok siebie, możemy stworzyć z nich przewracające się domino. A jako że podstawowych cegiełek każdy z nas z pewnością ma sporo, to można stworzyć z nich przeróżne kombinacje i ścieżki. Oczywiście, żeby nie było zbyt nudno, ustawiłem to tak, aby ostatnie klocki domina przewróciły budynek na nic nie spodziewające się minifigurki. Nie zadziałało. Spróbujmy zatem ułożyć filary w ten sposób, aby były jak najmniej stabilne. No, teraz musi się udać. Jeśli lubicie oglądać filmy lub seriale na telefonie, to będzie to coś idealnego dla was. Za pomocą dowolnych brików, płaskiej płytki i takich skośnych elementów w bardzo prosty sposób możecie zbudować elegancki i minimalistyczny stojak na wasz smartfon. Kompletnie nie zasłania ekranu i sprawdza się naprawdę dobrze. A co powiecie na iluzję optyczną? Te drzwi wyglądają, jakby skrywały za sobą zupełnie inny świat. W rzeczywistości jednak są to sprytnie ustawione elementy nagrane pod odpowiednim kątem. Sami zobaczcie.
Siemanko, witam w mojej kur...
Albo tutaj, spójrzcie tylko, jak zachowa się ta puszka. Jak to możliwe? To naprawdę bardzo proste. Cała konstrukcja jest ustawiona pod kątem, więc przy odpowiednim ułożeniu kamery wygląda to tak, jakby ta turlała się do góry. Z małych płytek jeden na dwa stady możemy wykonać ciekawie wyglądające, zaokrąglone elementy, które na pewno przydadzą się, aby nadać niezwykłych kształtów wielu z waszych budowli. Do ostatniego przykładu zakupiłem dwa zestawy kauczukowych piłeczek. Jedne są z motywami sportowymi, a drugie ze znanymi wszystkim minkami emoji. Daj znać w komentarzu, które twoim zdaniem wyglądają lepiej i których powinienem używać w następnych odcinkach. Posiadając płytkę konstrukcyjną i większą ilość brików, możemy zbudować świetny labirynt dla piłeczek, które wcześniej pokazałem. Najlepsze jest jednak to, że możliwość projektowania własnych poziomów jest praktycznie nieograniczona. Możemy też spróbować przechodzić je na czas lub połączyć ze sobą cztery płytki i stworzyć ogromną i zaawansowaną wersję labiryntu.
Fastest boy. Still fastest boy.
A jeśli udało ci się zostać aż do tego momentu, to zostaw komentarz. Giga Królik. <laughs> Co ja wymyślam?